Odezwała się do mnie firma Turtle Beach, czyli Wyspa Żółwi, że mają kierownicę. Ja już tę kierownicę wcześniej widziałem. Ja już tę kierownicę widziałem w internecie. I się spytali, czy nie chcę jej na testy, czy nie chcę sobie jej sprawdzić, zobaczyć, jak działa. Czemu nie? Dzisiaj mam do pokazania wam kierownicę Turtle Beach VelocityOne Race, tak się nazywa, która ma w zestawie tak jakby dashboard i button box. Słuchajcie, jest to kierownica Direct Drive, także nie jest to jakiś badziew czy coś takiego na pasach, na zębatkach jak Logitech, nic z tych rzeczy. Jest to pełnoprawny Direct Drive. Ja wiem, że ona nie wygląda na takiego, ja wiem, że ona wygląda zupełnie inaczej, bo jej wygląd totalnie nie zdradza tego, że to jest Direct Drive, ale jest. Direct Drive, który ma w piku 7,2 Nm momentu obrotowego, czyli pewnie mocy stałej ma mniej więcej 5, może 6 Nm. Także jest to moc mniej więcej Mozy R5. Co dostajemy w pudełku, słuchajcie? Pudełko jest obszerne, pudełko jest wielkie, dlatego że musi pomieścić wszystkie rzeczy, czyli bazę, kierownicę, w sensie koło, button box, manipulatory nożne. I na samym początku mamy kurna mapę myśli, której ja nie ogarnąłem wcale, nie? Ja rozpakowałem tę kierownicę i miałem takie okej, jest tu dużo obrazków, dużo tekstu, później się tym zajmę, nie? Na razie <laughs> rozpakowuję całą resztę, bo jest tego dużo. K-Drive. System K-Drive, czyli Kinetic Drive, czyli napęd kinetyczny. Jest to serwomotor i jego widać nawet przez tą bazę, ale nie wiem, co to znaczy do końca Kinetic Drive. W sensie, co to ma znaczyć, nie? Że to jest Direct Drive, ale pewnie jakaś ich tam technologia, może technologia kodowania tego silnika, coś takiego. No, napiszcie w komentarzach, jeżeli ktokolwiek wie, że ktokolwiek się domyśla, no bo może ja gadam bzdury. Słuchajcie, koło. Jeżeli chodzi o koło, jest to koło, już wam mówię, jest to koło średnicy 30 cm. Przed chwilą to zmierzyłem. Które ma dwie manetki zmiany biegów oczywiście i na dole mamy sprzęgła. No, mamy podwójne manetki. I z feelingu, który gdzieś tam już miałem, jak sobie próbowałem, to te manetki są chyba magnetyczne. Takie wrażenie odnoszę, że one są magnetyczne. No i mamy tu quick release. Mamy tu duży quick release, ale czy jest to taki normalny quick release? Tego dowiecie się później. Koło jest demontowalne z bazy. No i oprócz tego mamy jeszcze dużo innych gadżetów w ogóle w tym kartonie. Mamy pokrowiec, w którym będziemy mogli sobie to koło chować, jak sobie je zdemontujemy. Mamy tam wszystkie kable, mamy zasilacz, mamy jeszcze button boxa schowanego, o którym nie wiedziałem, bo ten button boxik jest tak ciupeńki, że myślałem, że on będzie gdzieś schowany na dole i będzie większy. Ale się okazał być mniejszy od mojej ręki. Jaki słodki button box. To jest moja ręka, to jest button box.
Jaki słodki. <laughs> Plus taki dla tej firmy, że przynajmniej wszystkie rzeczy, które mamy tam, czyli manipulatory, ten button box, jakieś tam inne jeszcze gadżety, bo mamy jeszcze kolejne miejsce wolne, więc zakładam, że może kiedyś shifter wypuszczą jakiś, zobaczymy. Jest wszystko po USB-C łączone. Także to jest moim zdaniem plus, w sumie wejście na tyle uniwersalne, że nawet jeżeli coś się stanie z tym kablem, no to macie jakiś swój w domu. W ogóle a propos kabli, one są bardzo fajnie kurna zrobione. Te kable są w oplotach. No i na samym końcu w tym kartonie mamy już bazę, która nie chciała kurna wyjść i jest ciężka, no bo jak mamy serwomotor w środku, no to on jest ciężki. Ona wygląda dziwnie, ona jest bardzo duża. A no i jak rozpakowałem tę kierownicę, to coś tam w środku latało. Miałem tę kierownicę rozkręcić, ale se w sumie zdecydowałem, że skoro widać ten silnik przez okienko, to w sumie nawet nie muszę za dużo zachodu, wiecie, żeby to wszystko rozkręcić. No i na samym końcu mamy manipulatorki. I te manipulatory wyglądają bardzo podobnie do manipulatorów Logitecha. Mam na myśli tą wersję Pro Logitecha z Direct Drive'a. No i z tyłu mamy wejście USB-C i możemy mieć dwa tryby, albo pass-through przez bazę, albo bezpośrednio USB do komputera. No to już wiadomo, bo pewnie można użyć sobie z czymkolwiek innym przy komputerze. No przy konsoli już nie. No i na końcu ten button boxik, to jest, o Boże święty, to jest mały, słodki button boxik. Ja nie wiedziałem, że on będzie taki ciupeńki, nie? No i button box jest plastikowy. Jeżeli chodzi o same manipulatory, to one są wykonane ok. Mamy tutaj kompozyt metalu i plastiku. Plastikowa jest obudowa, metalowe są same manipulatory w sobie. Mamy na hamulcu load cell, co najlepsze. To jest prawdziwy load cell, 50 kg. Ale co mi się podoba i co byłem również zdziwiony, to przetestowałem ten silnik, że tak powiem, na wyłączeniu. Bo zawsze na wyłączeniu czuć takie kroki tego silnika, nie? W momencie, kiedy on przechodzi między tymi magnesami. Tym mam wrażenie, że albo były gęsto upchane te magnesiki w silniku, albo nie wiem, co zrobili, ale nie czuć tych kroków generalnie. A jak czuć, to one są bardzo takie, wiecie, krótkie, ale jak już obrócimy szybciej, to totalnie tego nie czuć. Nie mam pojęcia, jak oni to zrobili, ale feeling jest ok na wyłączony. No jeśli chodzi o button box, to ja bym się tutaj dużo nie spodziewał. Jest to zwykły plastikowy button box, którym możemy nawet włączać kierownicę po prostu, nie? Nic specjalnego, button box jak button box. No raczej nie jest to jakiś, wiecie, tam metalowy za 1000 zł dodatkowy button box, tylko bym powiedział fajne akcesorium, dobrze, że jest w zestawie, ale jakby nie było, to też by nie było źle, bo mamy nadal guziki na samej kierownicy, na samym kole. Jeśli chodzi o koło kierownicy, to ono mi się podoba.
Ono jest naprawdę ładne. No mamy celownik na samej górze, siwy. Mamy te łopatki, bardzo duży quick release, bo on jest taki, mam wrażenie, bardzo głęboki. Strasznie głęboko wchodzi w ten nasz quick release na bazie. No, jeśli chodzi o wygląd kierownicy, bardzo przypomina mi troszeczkę wygląd ku Audi, na przykład Audi R8. Mam wrażenie, że chyba producent się tym wzorował, bo wygląda bardzo podobnie. No i może dlatego mi się podoba, bo ja uważam, że kierownica z Audi R8 jest najpiękniejszą kierownicą do samochodu sportowego, jaką wymyślili. I jak dla mnie Mercedesy i BMW się chowają na przykład. Ale to moja opinia, zaraz i tak każdy mnie zje w komentarzach za ten komentarz, ale spoko. Na samym dole mamy napisane Turtle Beach, na dole mamy przełączniki, mamy też joya takiego kierunkowego, a po prawej stronie mamy guzik Select i Back i koło E2, cokolwiek to znaczy, ale generalnie tym kołem poruszamy się po menu kierownicy, nie? Także mamy możliwość jeszcze kustomizacji. No i mamy guziki Xboxowe, jako że ta kierownica działa też z Xboxem, no to możemy ją podłączyć do konsoli i ona jest plug and play. Przynajmniej u mnie tak było, po prostu ją włączyłem i ona zadziałała. I to, co wam wcześniej wspominałem, te magiczne skrzydełka, bo jak otworzycie, to wygląda troszeczkę jak silnik Lamborghini Murcielago, który się otwierał w momencie, kiedy się przegrzewał. Tylko tutaj się akurat nie przegrzewa, a otwieramy to po to, żeby móc przykręcić te bazy, bo pod tymi skrzydełkami mamy ukryty kluczyk, którym wkręcamy albo wykręcamy śruby, które wyciągają albo chowają nam te uchwyty montażowe. I to jest naprawdę dobre. Jeżeli Logitech miałby robić takie bazy, to niech robi to w taki sposób, ukryte. Tak jak macie wlew gazu w BMW, to lepiej jak on jest ukryty i razem z kontrolką, niż jak jest wyeksponowany na środku zderzaka, żeby każdy wiedział, że jeździmy z LPG. Tak samo jest i z tym. Także mi się to podoba i to jest full z metalu. To akurat ten kluczyk, ta rączka nie jest plastikiem, tylko jest full metalem. I naprawdę sprawia wrażenie solidnej. No ale generalnie wraz z kolejnym przekręceniem wysuwa się ta łopatka, która nam łapie od spodu i ona pasuje do bodajże maksymalnie 5 mniej więcej centymetrów. No ja przyczepiłem ją w salonie do stołu kawowego i z Ikei, tego wiecie, o którym mi chodzi. I on ma naprawdę gruby blat, on jest w środku wypełniony kartonem, ale jest strasznie gruby i dało radę. Dało radę, sięgło i ja byłem w stanie kierownicę wczepić. Także nastał czas na zdjęcie folii z Quick Release'a kierownicy oraz bazy. I nastał czas, żeby dopasować te takie kreseczki, które są na górze, które nam pokazują kierunek wczepienia kierownicy i ją po prostu wczepić. No i dobra, przymocowujemy teraz ten button boxik, który się trzyma na jednym płaskowniku, który jest złapany dwiema śrubami do bazy oraz do samego już button boxa, nie? Tylko w button boxie już tam siedział, ja po prostu go dokręciłem do bazy. No i co? Włączamy konsolę, włączamy kierownicę, ona ustawia sobie środek, tak jak każdy direct drive. I to tyle.
Na kierownicy podczas włączenia musiałem wybrać tylko platformę, czy chcę Xboxa, czy chcę PC-ta. No i dobra, no. Wiem, że chcieliście to zobaczyć na Xboxie Forza Horizon. Jak Xbox, to i Forza Horizon. Jeżeli chodzi o Forzę, to kierownica działała od strzała tak o, wiecie. Nic nie musiałem tam robić, nic nie musiałem klikać, także wystarczyło tylko mi zmienić sprzęgło na pedał sprzęgła na dole, a nie w manetce, bo standardowo był w manetce. No wiadomo, Xbox nie ma jakichś tam rewelacyjnych ustawień kierownicy i tak dalej, nie mam dużo pola do manewru, ale z tego co słyszałem, nawet jest aplikacja w Microsoft Store i na Xboxie też można gdzieś tam pokombinować. No ale nie musicie, nie? Jak będziecie chcieli sobie po prostu odpalić grę i zagrać, no to to będzie działać. Jakaś tam martwa strefa w grze jest standardowo, ale w Forzie można to jeszcze tam, wiecie, wyłączyć, tam chyba standardowo 5% się ustawia, czy 2%. No dałem na 0 i było ok. Kierownica nie odbija zbyt szybko, ale zaraz zobaczymy, czy jest to sprawą samej Forza Horizon na Xboxie, czy na innym PC-cie. A skoro mowa już o PC-cie, no to zmieńmy nasze źródło grania z konsoli na PC-ta, bo jak wiecie, ja jestem graczem bardziej PC-towym niż konsolowym. Konsola służy mi do takiego chillowania wieczorkiem w niedzielę, powiedzmy w Just Dance jakimś albo jakiejś innej Forzie grając sobie na padzie. Ale jeżeli chodzi o kierownicę, ja zawsze wolałem PC-ta, bo nie uznawałem jakoś konsol zbytnio za dobre narzędzie do gry na kierownicy, bo zawsze mamy tam mniej rzeczy do modyfikacji. Także teraz nic prostszego niż tylko zmienić naszą pozycję kierownicy i pierwsze co od razu trzeba zrobić zawsze, update firmware'u. No odbywa się to bardzo prosto, odpalamy po prostu oprogramowanie kierownicy, które się pobiera z Microsoft Store'a. No i klikamy firmware update i tyle. Kierownica wtedy mruga, na samym ekranie widzimy pasek postępu. No i co? I jak już mamy ogarnięty soft, jak już mamy coś tam pobrane, to chcę przetestować to w Assetto Corsie. I od razu powiem, słuchajcie, z softem mam jakiś problem na komputerze. On wymaga jeszcze dopracowania, bo zwiesza się czasami. Jak mamy ten soft do dashboardu tej kierownicy, on nie zawsze działa. Jak jest Assetto Corsa, to mi się odpala. Jak próbowałem w Forzie Motorsport, no to się crashuje. Także nie jest on jakiś doskonały, ale zauważyłem, że większość aplikacji, które są w Microsoft Store, to dziadostwo. Moja aplikacja od pamięci RAM to też dziadostwo, z uwagi na to, że jak pobrałem ją przez Microsoft Store, to działała jak shit, ale za to jak pobrałem ją jako normalną aplikację, to już działa normalnie. Słuchajcie, driftować jak najbardziej się da. Ba, na początku <laughs> nawet wziąłem S15 Więcka z paczki VDC 4.0, najnowszej paczki, jaka wyszła ostatnio. No i driftować się da. Kierownica nie odbija bardzo szybko, ale kierownica ma strasznie agresywny force feedback.
Ale czasami mam wrażenie, że ten force feedback ma swoje życie. Mam na myśli to, że jadąc na przykład prostym, gładkim asfaltem, płaskim, ona tak czy siak mi strasznie wibrowała, strasznie gdzieś tam schodziła lewo, prawo, tak jakby coś było nie tak z samochodem. No a wiem akurat, że z tymi samochodami wszystko jest w porządku, bo no, na co dzień upalam na swoim stanowisku sim racingowym te auta, no i problemu nie ma, więc podejrzewam, że tutaj jest sprawa co do softu, bo soft robi naprawdę dużo, jeżeli chodzi o force feedback, bo serwomotor sam w sobie no jest kozacki, tak? No bo to jest serwomotor, więc wiemy, z czym mamy do czynienia, ale dużo tutaj robi sterownik, soft i tak dalej, nie? Czyli oprogramowanie tego naszego serwomotora, które wymaga poprawy. No mamy dashboard, akurat ten ekran to mi się podoba. Kurde, ten ekran to mi się podoba naprawdę. No łączy się przez oprogramowanie. No i to jest to, co wcześniej wam mówiłem, że próbowałem zamontować swoje koło slajda. No niestety się nie da. Już wam mówię dlaczego. Myślałem, że to jest zwykły quick release, ale on jest zmodyfikowany, jest troszeczkę mniejszy. Mam na myśli przez mniejszy to, że średnica tego koła się zgadza, tego trzpienia wewnętrznego, ale niestety nie zgadzają się kuleczki. Bo ja na górze mam bodajże 5 kulek, na dole chyba 8 czy coś takiego. To ma po jednej kulce za mało z jednej i z drugiej strony, więc nie mamy możliwości nałożenia tego jakkolwiek koła, bo nie chcę się zazębić, bo jest za mało kulek. Niestety, ale nie założę swojego koła slajda, muszę śmigać na tym kole a la Audi R8. Co też nie jest złe, no ale ja wolę swoje puste koło 350 mm zamiast mniejszego koła jeszcze ze spłaszczonym wieńcem o średnicy 30 cm. To jest 5 cm mniej, więc różnica jest, ale za to wygodne jest do ścigania się. Dlaczego? No bo odpaliłem go też w Forzie Motorsport, tej najnowszej, Forzie Motorsport 8. I powiem wam, że myślałem, że Forza Motorsport no będzie rządziła się swoimi prawami, a ta kierownica chodziła w tej grze najlepiej. No poza tym faktem, że nie mogłem uruchomić tego dashboardu, bo co chwilę się crashował, ten soft coś nie wykrywało, coś nie działało, to sama kierownica w sobie działa i działa naprawdę bardzo dobrze. Przejechałem całe okrążenie M3 G80 na Nürburgringu Nordschleife i powiem wam, kurde, dobrze się bawiłem. To jest Forza Motorsport, a ja serio dobrze się bawiłem, bardzo dobrze mi się jechało, lepiej niż w Assetto Corsie. Zakładam dlatego, że ta kierownica jest przeznaczona jeszcze dla Xboxa. Forza Motorsport to jest wytwór Microsoftu, czyli też Xboxa.
Więc skoro ta kierownica jest plug and play, no to będzie i plug and play do Forza Motorsport i to musi działać. No bo skoro działa na Xboxie i nie zmieniamy tam nic, no to i działa na PC i też nie muszę zmieniać tutaj nic. Ona miała już predefiniowane ustawienia, po prostu odpaliłem, wybrałem źródło jako moją kierownicę, musiałem tylko odwrócić force feedback, bo Forza miała jeszcze zapamiętane ustawienia z Mozy, więc naprawdę działa ok. Jeżeli chodzi o siły, jest to silna kierownica, nie miałem jej ustawionej na maksa, nigdy nie ustawiam kierownicy na maksa, tylko tak maksimum 70-80%. Po pierwsze, żeby uniknąć zjawiska clippingu, po drugie, żeby nie żyłować tego silnika, tylko wydobyć z niego jak najwięcej szczegółów, więc ta kierownica działała na mniej więcej 75%, opowiedzmy tak, mocy. I jeździło mi się naprawdę bardzo dobrze, jeździło mi się wyśmienicie, naprawdę świetnie się bawiłem. Na Nordschleife, kurde, to jest trudny tor, ale ja znam go na pamięć, bo tyle razy, co już jeździliśmy go w różnych grach, no w różnych grach już za dzieciaka jechałem. To naprawdę zdążyłem go zapamiętać bardzo dobrze jak własną kieszeń i jechało mi się go świetnie, tylko boty mnie kurna spowalniały, bo boty są za słabe. Sobie pomyślałem, no spoko, Direct Drive, CarX, arcade'ówka, ta kierownica bardziej taka jest też chyba stworzona do arcade, bo na pewno nie do Serious Sim Racing, takiego poważnego zawodowego ścigania się, tylko dla entuzjastów po prostu domowego grania. To odpalę sobie CarXa. I niestety to był błąd. Dlaczego? Bo kierownica działa, force feedback jest, gra ją widzi jak najbardziej, ale nie wiem czemu klipuje mi się na 270 stopniach obrotu. Gra widzi 900 stopni obrotu i dalej mogę obrócić tę kierownicę, ale silnik sterownika sam w sobie blokuje mi serwomotor do 270 i mam softlocka. A softlock tutaj jest taki, że od razu odbija mi kierownica w drugą stronę, więc jak chcę ją obrócić do tego softlocka, to mi tak wibruje strasznie, bardzo szybko odbija, bo ja ją cały czas trzymam i niestety no nie dało się jechać z uwagi na to, że gra widzi 900 stopni, bo w sterowniku mam ustawione 900 stopni, w grze mam ustawione 900 stopni, a silnik sam w sobie limituje się na 270, więc nie mam pełnego obrotu tego koła, tej kierownicy, więc nie byłem w stanie no fajnie zalatać bokiem, bo mogłem tylko robić takie bardzo, bardzo płytkie kąty. No może coś w sofcie, może jeszcze to poprawią, zobaczymy. Przetestowałem to na wszystkie możliwe sposoby, tym bardziej ja jako informatyk lubię kombinować i niestety nie wykombinowałem nic, więc CarX jak na razie jest grywalny jako tako. Jak ustawicie sobie na 270 stopni obrotu w grze, w sterowniku, no to wtedy jest ok, no bo softlock się wtedy tako ustawi normalnie, nie? Dajcie znać, co sądzicie o tej kierownicy. Na mnie wywarła dobre wrażenie, no niedoskonałe, bo nie jest to Moza, nie jest to Simucube tym bardziej. Jest to kierownica dla ludzi, którzy chcą sobie pograć na konsoli w wolnym czasie. No i to tyle, nie? Dajcie znać, co sądzicie o tej kierownicy i czy byście ją kupili. To już, że tak powiem, jest z tych marketówek bezpieczniejsza opcja z uwagi na to, że to jest dedek. To jest direct drive, to nie są pasy, to nie są zębatki, także cieszy mnie to, że już nawet i takie firmy, które nie zajmują się na co dzień sim racingiem, idą po direct drive i ten direct drive jest już coraz bardziej dostępny i uchwytny. Naprawdę mnie to cieszy, dla mnie jest spoko.
Także co, na dzisiaj to wszystko. Dzięki za oglądanie, dajcie jeszcze raz znać, co sądzicie o tej kierownicy. Ja ją muszę odesłać, to nie jest moja kierownica, ale bawiłem się na niej świetnie. Trzymajcie się, na razie.
What?